Like a Sunday.
Siemano wszystkim, z tej strony Kierep, witam was w kolejnym komentarzu. Tym razem jest to gameplay z Call of Duty Modern Warfare trzy na mapie Seatown w łapie P P dziewięćdziesiąt M jeden, w nalepie czekoladowej z tłumikiem, na zapas mam P M dziewięć czy M P dziewięć, jakoś tak. Z tłumikiem. Moje killstreaki to Predator, Szturmówka i Reaper. Moje perki to szybkie ręce, tarcza i pewna ręka, standardzik i Semtex i dwa flesze. Także nic się tutaj pod tym względem nie zmieniło, jeśli chodzi o resztę zestawu. Na dzisiejszy komentarz przygotowałem sobie, właściwie nie przygotowałem, powiem wam o kilku rzeczach, które będą na ten, na ten czas, w niedługim czasie. Także zacznijmy od mojej przerwy. Dlaczego w ogóle nie nagrywałem filmików przez miesiąc czasu na GamersZone? W ogóle mi się nie chciało, jakoś nie miałem za bardzo weny na nagrywanie. Na swój kanał też wrzuciłem chyba tylko trzy gameplaye, także trzy? Nie no, może trochę więcej, no ale ym, myślę, że wy nie ucierpicie. Nax wrzucił ileś tam, znaczy że chyba ze cztery filmiki, także on tam zaczął sobie zagrajmy ym, na kanale, także myślę, że opuszczeni nie byliście. I dlaczego w ogóle moja przerwa, właściwie e, powróciłem i znowu będzie przerwa, dlaczego już wam mówię. Mm, Jak wiecie dobrze, za osiem dni wychodzi Black Ops dwa, którego ja oczywiście zamówiłem preorder i no i tak, no i będę miał również nagrywarkę w tym tygodniu, praktycznie rzecz biorąc co Black Ops dwa. Tak więc y, dopiero będą jakieś ode mnie więcej gameplay, większa aktywność, gdy będę miał tą nagrywarkę, dlatego że po prostu na P C już nie gram praktycznie w nic, chyba że czasami coś, coś tam, hmm, nie, w koda już w ogóle nie gram. Hmm, to jest, to jest ostatni gameplay, jaki pojawi się z Modern Warfare trzy na obu kanałach, moim i GamersZone, także nie oczekujcie na M W trzy. Jeśli chcecie zagrać, to też raczej nie oczekujcie. Chyba że chcecie pograć Black Opsa na PlayStation, no to wtedy <laughs> możemy pogadać, na P W się zgadać, ale na P C M W trzy już nigdy nie będzie. Mam nadzieję bynajmniej, że dotrzymam tego słowa, bo naprawdę ta gra się po prostu nie da w nią grać i jest taka po prostu strasznie niegrywalna moim zdaniem, że to jest po prostu głowa mała i no i po prostu mm, tak.
Następnym, następną rzeczą jest to, że GamersZone teraz dostało, to, dostało możliwość wrzucania miniaturek do filmów. Także jeśli ja tam jakieś tam miniaturki robię, mm, amatorem grafiki jestem, można tak powiedzieć, amatorem, także jakimś super pro nie jestem, ale myślę, że te, te miniaturki nie są takie złe. Ale jeśli ktoś by był zainteresowany z takiej z własnej chęci porobić miniaturki dla nas, no to bardzo bym się cieszył i prosiłbym kontakt, o, o kontakt na P W do mnie na mój kanał Kierep, także myślę, że jeśli ktoś by był chętny, no to bardzo zapraszam. Znaczy, no, na pewno jakoś tam polecenie czy coś będzie. Także w sumie, no co, powiem wam jeszcze o czym. O tym właśnie, tak jak mówiłem, że to jest mój ostatni gameplay z Modern Warfare trzy i po prostu więcej w tą grę nie będę grał, dlatego że, tak jak już powiedziałem na początku, ta gra jest po prostu strasznie niegrywalna moim zdaniem, pełno cheaterów. Ostatnio dobiło mnie chyba do trzech pod rząd lobby cheaterskich i to nie tych sam, nie tych samych, normalnie do różnych po prostu. Mm, cały zespół naszych przeciwników miał Godmoda, Aimbota i mm, Wallhacka, także co to za gra? No ale dobra, jak widzicie, gameplay się skończył. Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli wam się podobało, to zapodajcie łapkę w górę, może dobijemy do piętnastu łapek. Bym się cieszył bardzo, także komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Cześć, na razie, siemano.